Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym nagraniu z serii nagrań nastawionych, nakierowanych na opowiadanie o Human Design, przedstawianiu Ci informacji, które o Human Design mam i dzieleniu się moimi doświadczeniami z tym związanymi. Dzisiaj będzie bardziej technicznie, a mianowicie jak zacząć? Jak zacząć w ogóle tę przygodę? Od czego ją zacząć? Pierwszym ważnym krokiem jest wejście na stronę, która wygeneruje Ci Twój graf, tak zwany. Darmowe, jakby to jest darmowe, po prostu wchodzisz, wpisujesz swoje dane, generujesz sobie swój graf, na bazie którego jesteś w stanie podjąć kolejne kroki, bo wtedy wiesz, na czym warto się skupić. I tak naprawdę, jeżeli planujesz też dalej oglądać to nagranie, kontynuować jakby zgłębianie tego tematu, to jest wręcz niezbędne. Ponadto będzie Ci łatwiej wyciągać informacje z tego, co ja mówię, bo będziesz wiedział, będziesz wiedziała, czy te informacje dotyczą akurat Ciebie. Bo będziesz widział, czy na Twoim grafie te informacje są, więc po prostu tu pewnie w opisie wideo będzie link do tej strony, na którą wchodzisz, wpisujesz swoje dane i masz gotowy graf. Dane, których potrzebujesz, to jest Twoja data urodzenia i godzina urodzenia. Dokładna godzina urodzenia. Teraz jest szansa, że możesz nie znać tej godziny urodzenia. Najprostsze sposoby to jest książeczka zdrowia, akt urodzenia czasami, informacja od mamy, zazwyczaj to mamy dobrze wiedzą. W ostateczności, z tego co kojarzę, to jest odwiedzenie Urzędu Stanu Cywilnego bodajże w mieście, w którym się urodziłaś i tam otrzymanie takiej informacji. Kiedyś chyba nawet patrzyłem, że da się to jakoś zrobić przez internet, no ale to wiadomo, w Google sobie wpiszesz i prawdopodobnie się dowiesz, jak to zrobić, ale to jest ostateczność jakby tego, co ja widzę, co też mnie na początku zaskakiwało, teraz już nie zaskakuje. Jak ja kogoś pytam o godzinę urodzenia, to bardzo często ludzie wiedzą, a mniej często, ale też często odzywałem się do swojej mamy i się okazuje, że mama to wie. I teraz, jeżeli naprawdę nie uda ci się ogarnąć godziny tak dokładnej, ale na przykład znasz, nie wiem, porę dnia, jesteśmy w stanie jakby z tym użyć tego, ale tylko do niektórych elementów twojego grafu. Do takich, które zmieniają się tak na przestrzeni dnia, no czasami się nie zmieniają na przykład. Nie będę się tu zagłębiał, bo to nie ma sensu. Jesteśmy w stanie z tym z tego użyć, ale tak jak mówię, jeżeli naprawdę chcesz w ten temat się zagłębić, dokładna godzina urodzenia. Jeszcze tam jest miejsce potrzebne do wpisania, tylko że u nas w Polsce akurat miejsce nie robi różnicy, mamy jedną strefę czasową. Miejsce urodzenia robi nam różnicę, kiedy na przykład byśmy żyli w Stanach, urodzili się w Stanach, no to tam jednak stref czasowych jest kilka, więc to miejsce urodzenia jest istotne. Tak jak mówię, u nas w Polsce nie do końca jest to istotne. No i dobrze, masz ten swój graf. Wygenerowałeś, wygenerowałaś, co teraz? No najważniejsze to jest to, co masz na szczycie tego grafu, tutaj na górze, czyli tak zwany typ. W moim przypadku, ja Ci teraz pokazuję graf w sumie z aplikacji na telefonie, a Twój będzie trochę inny, więc dobra, następnym razem już będę pokazywał na tym, który się Tobie wygeneruje dzisiaj. Dzisiaj tylko takie kluczowe informacje, ogólne bardziej. Więc Twój typ to jest w sumie pierwsze, to warto zgłębić tak dogłębnie, bo sam typ, opis Twojego typu już Ci bardzo dużo powie. Teraz mamy 4 typy. Idąc od tych, których jest najwięcej, jeżeli chodzi o populację, do tych typów, którego jest najmniej, to mamy tak. Generatorów, projektorów, manifestorów i reflektorów. Pierwsza grupa generatorów dzieli się, jakby jest taki dwie grupy w tej jednej grupie, czyli są tak zwani czyści generatorzy i manifestujący generatorzy. Ten temat to jest szerszy temat, więc on prawdopodobnie będzie rozwinięty przeze mnie w innych nagraniach, ale tak już teraz to, żebyś wiedział, żebyś wiedziała. I generatorów jest mniej więcej 70%, jeżeli chodzi o populację ludzi na świecie. Kolejna grupa to projektorzy. Tych jest około 20%, jeżeli chodzi o populację. I ja jestem na przykład projektorem i w tym momencie nie boję się powiedzieć tego, że projektorzy to jest najbardziej wyjątkowa grupa pod kątem inności, ponieważ jest to nieenergetyczna grupa ludzi. Nieenergetyczna, czyli my jako projektorzy nie mamy tak zwanego naturalnego motorka, tego generatora, który sprawia, że tak jak właśnie generatorzy możemy dużo szybko pracować. Ja jako projektor mam bardzo, znaczy źle to, nie tak. Ja mam energię, żeby było jasne, ale ja muszę ją dużo bardziej szanować i na przykład w moim przypadku nie liczy się to, ile robię, tylko to, czy i jak moja praca wpłynęła na drugiego człowieka. Czyli teraz <laughs> To jest to, że już mówię o projektorach, a teraz wiem, dobra, jeszcze ten wątek poruszę. I jakby u mnie jako u projektora nie jest istotne to, ile ja pracy włożę teraz na przykład w tworzenie tych nagrań. Oczywiście tę pracę włożyć muszę, bo to musi jakoś powstać, ale już po tych kilku latach wiem, że to nie jest to, za co ja mam się teraz doceniać. To jest element, to jest droga do tego, żeby dotrzeć do tak zwanego mojego docenienia, zauważenia siebie, które opiera się na sukcesie, który jest oparty na tym, żeby wpłynąć na drugiego człowieka. Czyli mój sukces zależy od tego, jak mój wkład w życie drugiego człowieka, znaczy na ile to, co robię, ma wpływ na to, na drugiego człowieka. Więc żeby było teraz sprawiedliwie, to jeszcze powiem, wrócę do... Przepraszam, nos mnie zaswędził. Wrócę do generatorów. A mianowicie, że u generatorów typ generatora to jest typ, który, jak sama nazwa mówi, ma w sobie tak zwany generator, tak zwany sakral, który jest naładowany energią, który sprawia, że ty jako generator, ty jako generatorka masz naturalną, życiową energię do działania, do tworzenia. Generatorów nazywa się budowniczymi, takimi twórcami, którzy namacalnie jakby przenośni dosłownie swoimi rękami, swoją pracą tworzą ten świat. I teraz ważne, to, że ty masz energię i możesz pracować tak od rana do wieczora, bo masz na to energię, to jest jedno, tylko żeby to działało i miało sens, to to, co ty robisz, musi, to jest ważne, musi sprawiać satysfakcję. Im więcej satysfakcji w twoim życiu, tym więcej energii, tym więcej możliwości na tworzenie tego, co wartościowe, co sensowne. Bo jeżeli robisz coś, to ci nie sprawia satysfakcji, to się męczysz i docelowo, to dotyczy właśnie generatorów, frustrujesz się. W przypadku mnie jako projektora, który nie żyje spójnie ze sobą, nie osiąga sukcesów w postaci wpływu na drugiego człowieka, to tym takim zwanym zachowaniem not self, czyli tego bycia nie sobą, jest tak zwane rozgoryczenie. Oj, rozgoryczony projektorek to jest energetycznie nieprzyjemne, naprawdę. W sensie mówię to jako projektor, który jest projektorem, który zrozumiał swoje rozgoryczenie i zrozumiał, jakie to jest toksyczne drugiego człowieka. Ale o tym też będzie kiedy indziej. Trzeci typ to jest około 8%, 10%, bo tam wiadomo, to się będzie zmieniało też, ja mówię bardziej orientacyjnie, żebyś po prostu miał, żebyś miała tą poczucie, jak te grupy się rozkładają. To są manifestorzy. To jest bardzo specyficzna grupa, ponieważ manifestorzy tak naprawdę to jest, jak sama nazwa mówi, tak jedyna grupa, która tak naprawdę jest stworzona do tego, żeby manifestować swoje inicjować nowe rzeczy, tworzyć tak już, w sensie jest taka jakby hierarchia, że jest manifestor, który inicjuje, projektor, który jakby patrzy i jakby rozporządza energią, generator, który właśnie przez pryzmat swoich zasobów i tego, w czym jest świetny, co mu sprawia satysfakcję, tworzy to. I jest jeszcze reflektor, o których powiem na końcu, który jakby patrzy z boku, tak bardziej przez pryzmat czucia, stwierdza, czy to wszystko działa, czy nie działa, to można poprawić. Wracając do manifestorów. Jest to grupa, która jest też bardzo inna pod kątem tego, że to są ludzie, którzy inicjują, którzy są stworzeni do tego, żeby robić totalnie nowe rzeczy, żeby przełamywać jakieś, tworzyć nowe rzeczy, to jest chyba najlepsze. Robić coś, czego nikt inny nie zrobił, jakby oni mają siłę taką totalnie twórczą do tego, żeby tworzyć wręcz nowy świat. Jak jesteś obok manifestora, który jest tak zwanym swoim selfie, to uwierz mi, że to, co jest niemożliwe, staje się możliwe. Taki manifestor wyciągnie z ciebie po prostu to, co najlepsze pod kątem zainspirowania cię, popchnięcia ciebie. Manifestor to jest ktoś, kto po prostu emanuje tym, że jak on coś chce, to to powstanie. Dlatego cudownie jest obok siebie mieć takiego manifestora. Jednocześnie też to jest duże wyzwanie, ponieważ na przykład takiemu manifestorowi nie możesz mówić, co ma robić. Nie możesz. Jakby to jest najgorsze, co możesz powiedzieć. Manifestorów się informuje. Manifestorzy są tymi, którzy inicjują. Ty nie inicjujesz w kierunku manifestora. Jak jesteś manifestorem, to ty inicjujesz. Jakby jeżeli nie płynie z ciebie zainicjowanie czegoś, to będzie zgrzyt w relacjach, bo ktoś ci coś narzuca. Manifestorów się informuje i tak samo ty jako manifestor, ty jako manifestorka. No w pewien sposób, nie mogę powiedzieć, że masz, bo to jest już mówienie ci, co masz robić, czyli informuję cię, że lepiej ci się będzie żyło, jak będziesz informował, będziesz informowała innych o swoich działaniach. Bo twoje działania dla innych mogą być przerażające wręcz, niezrozumiałe, bo ty, ja tak często widzę manifestorów, manifestor po prostu biegnie przez życie, on nie ma czasu się zatrzymywać, informować, ale żeby tobie żyło się lepiej, to warto, żebyś jakby poinformował. Więc to są manifestorzy. I ostatnia grupa to są reflektorzy, to jest nawet mniej niż 1% z tego, co informacje mówią. To jest bardzo rzadki, jakby mała jest szansa, że ktoś jest reflektorem. Ja osobiście nie poznałem jeszcze reflektora, ale na tyle, co do tej pory zgłębiałem temat, to są po prostu osoby, które totalnie czują. To są osoby, które nazywa się takimi totalnie lustrami, że bardzo często jak jesteś obok reflektora, to ty patrząc na niego widzisz tak totalnie siebie. Przez to też jednym z problemów reflektorów jest to, że ludzie nie widzą ich, tylko widzą siebie i projektują dużo rzeczy na nich. Tak jak mówię, ja nie miałem do czynienia z reflektorami, chętnie bym takowego poznał i z nim porozmawiał i nawet pomógł mu pozgłębiać jakby jego świat, ale tak jak mówię, na razie nie miałem takiej przyjemności, więc tak. Rozgadałem się troszeczkę w tym temacie i w sumie dobrze, ponieważ to jest druga rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, jeżeli poznaje się swój graf, siebie, a mianowicie tak zwany profil. Profil jest 12. Ja mam profil 1-3, czyli jakby profil składa się z dwóch cyferek, każda z cyferek coś oznacza. Nie będę teraz każdego profilu omawiał, bo to by za długo zajęło, ale chcę Ci wytłumaczyć, czemu profil jest ważny. Na przykład moje 1-3 to jest 1 to jest tak zwany detektyw. Ktoś, kto po prostu głęboko analizuje rzeczy. Ja potrzebuję głębi. Ja jakby widzę coś zwykłego, a ja widzę w tym głębię. Moja przyjaciółka się właśnie często z tego śmieje, że czasami ma takie, Maciej, jakby no nie wszystko trzeba tak zgłębiać. Ja mówię, no ja muszę wszystko, w sensie nawet nie tyle, że muszę, to jest silniejsze ode mnie. Moja jedynka w profilu sprawia, że ja potrzebuję głęboko wszystko zgłębić. Jednak dużym cieniem mojej jedynki w profilu jest na przykład to, że nigdy nie ma końca zgłębiania. Zawsze można się dowiedzieć więcej i to na przykład też jest powodem, dlaczego zwlekałem, zwlekam z wyjściem z informacjami, jeżeli chodzi o human design. Bo ciągle mam poczucie, ale kurczę, mogę więcej, mogę się więcej nauczyć. No nie, to jakby to akurat nie służy. Druga strona to jest tak zwana u mnie trójeczka w profilu. To jest coś w stylu, ty mi powiesz, że jak dotknę czajnika, to się oparzę, a ja mam takie, no dobra, ale ja muszę i tak dotknąć. To jest takie doświadczanie. To się nazywa tak niefajnie męczennikiem, czyli jakby ja muszę doświadczyć, ja muszę poczuć, ja muszę jakby przeżyć, dlatego też w moim życiu było dużo różnego rodzaju przeżyć, gdzie się po prostu wrzucałem w jakieś sytuacje, których nie musiałem się wrzucać, ale plusem tego jest to, że ja później wychodzę taki zmęczony, umorusany metaforycznie może, czyli tak praktycznie nie było, wychodzę z takiego doświadczenia i mam doświadczenia. I ja wiem, że tego doświadczyłem. Tak jak na przykład teraz dzielę się tym human design, dlatego że ja tego doświadczyłem i doświadczam, więc ja wiem, co ci pokazuję, co ci daję. Więc profil to jest taki, jakby to jest informacja, która pokazuje ci, jak ty odbierasz świat, jak ty doświadczasz życia.
Jak ty funkcjonujesz między ludźmi. Mój profil 1.3 jest mocno oparty na tym, że ja jestem bardziej stworzony do bycia samemu. Tak samo jak mój typ projektor stworzony jest do tego, żeby tworzyć głównie relacje 1 na 1. Projektor, aura projektora jest tak zwana tak wbijająca. Dosłownie czasami to jest tak fajnie opisane, jakby ktoś dosłownie przykładał ci pistolet taki do głowy w stylu ja cię widzę teraz tak głęboko. I tego już się nauczyłem. Ja się męczę, kiedy są spotkania więcej niż jedna osoba, kiedy mam rozmawiać w tym samym czasie z jedną osobą. Ja i tak zawsze wtedy wybiorę jedną osobę, jak to jest grupa, i na niej się bardziej skupię. Minusem tego jest to, że to jest tak też fajnie opisane. Jak w pomieszczeniu są dwie osoby i wejdzie tam projektor, to jest ogromna szansa, że jedna z tych osób poczuje się odrzucona, bo ja jako projektor skupię się na jednej z osób. I takie projektorskie skupienie to jest coś zajebistego, bo masz takie poczucie, że ktoś się na tobie skupił, ale jednocześnie jak ktoś patrzy na to z boku, to ma takie nie lubię tego człowieka, jakby coś jest niefajnego. No jest niefajnego, bo nie masz teraz dostępu do tej aury, czyli masz takie poczucie, jakby ten projektor się odrzucał. No ale znów, jakby muszę się troszeczkę hamować, bo za dużo wątków pootwieram. Więc profil. Profil to jest kolejna kwestia, która bardzo jest w stanie ci pomóc zrozumieć ciebie i twoje postrzeganie świata. I teraz zobacz, że już mamy dwa czynniki, które dają przestrzeń do wielu konfiguracji. I teraz jak można jakby wszystkich wkładać do jednego wora, jak tu już widać, jak bardzo może ktoś być inny w kontekście energii, w kontekście sposobu odbierania informacji, w kontekście podejścia do życia. A to dopiero są dwa tematy. Więc profil to jest drugie, na co polecam Ci zwrócić uwagę. Trzecie to jest tak zwany autorytet wewnętrzny. I nie pamiętam, ile ich jest, ale chyba 9. I autorytet wewnętrzny to jest tak metaforycznie znów patrząc, to jest ktoś, kto w aucie zwanym twoim życiem powinien siedzieć za kierownicą. Twój autorytet wewnętrzny powinien trzymać kierownicę i cię prowadzić przez życie. Autorytet wewnętrzny. A problem jest to, że w tej metaforze za tą kierownicą siedzi kurczę umysł. Dodamy tam umysł, który działa na bazie strachu, na bazie logicznej analizy, na bazie tylko i wyłącznie komfortu, chwilowego bezpieczeństwa, no i jeszcze przez pryzmat naszych doświadczeń, patrzy przez pryzmat przeszłości i traum.
Dlatego my jesteśmy jako ludzie globalnie nieszczęśliwi, bo my ciągle biegniemy za tym umysłem, a nie za naszym wewnętrznym autorytetem. I ja bym chciał ci teraz powiedzieć, że ja już podążam totalnie za swoim autorytetem, jednak tak nie jest. Oczywiście, dużo, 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 dużo bardziej za nim podążam, ale nadal mój umysł się wkrada i mnie zatrzymuje. I zasiewam wątpliwości. Ale już tyle razy doświadczyłem tego, że mam takie, bo mój wewnętrzny autorytet to jest intuicyjny, śledzionowy, to jakby jest, są różne nazwy. Jest to autorytet działający w tu i teraz. Jakby ja tu i teraz dostaję info, to jest dobre dla mnie. Albo tego posłucham, albo nie posłucham. I już wiele razy miałem tak, że mój wewnętrzny autorytet, moja intuicja, którą nazywam księżniczką, bo tak mi jest wygodniej, tak się nauczyłem. Za każdym razem, kiedy czułem, że księżniczka mówi mi zrób to, ja robiłem inaczej, no to później miałem takie Maciuś, ale przecież mówiłam ci, takie wewnętrzne. No ja wiem, wiem. Tu paradoksalnie wkrada się często moja trójeczka w profilu, która sprawia, że no ja wiem, ale jakbyśmy tak doświadczyli jeszcze raz. No i sobie doświadczam. Tylko też warto jakby się nauczyć, czy jeszcze warto to samo doświadczać, czy już nie. Dobrze, ale autorytet wewnętrzny, czyli tak zwany twój kompas, taki energetyczny, duchowy kompas, który pokazuje ci, nie pokazuje ci, który cię prowadzi przez życie. I tak jak mówię, proces od słucham umysłu do słucham autorytetu emocjonalnego to jest proces, bo trzeba się na nowo nauczyć zaufania sobie. Tylko tak jak mówię, jak ty zaczniesz żyć swoim autorytetem wewnętrznym, ja ci gwarantuję, że twoje życie się o 180 stopni obróci, zmieni. Jednocześnie gwarantuję ci, że ten proces może być i będzie zabawny, czasami serio zabawny, czasami tak przenośnie zabawny, bo okaże się, że kiedy chcesz podjąć decyzję, to czujesz na przykład swój wewnętrzny autorytet i mówi ci, no idź w lewo. A umysł mówi, nie, no przecież zawsze w prawo szliśmy, idź w prawo. Wszyscy idą w prawo, zobacz. A ty masz takie, ale ja chcę iść w lewo. I pójdziesz w lewo. I się okaże, że idziesz w lewo, a na przykład wszyscy mówią, czemu ty idziesz w lewo, oceniają twoje pójście w lewo, ale ty ciągle czujesz, ale ja chcę iść w lewo. Tak naprawdę dopiero kiedy dojdziesz do końca tego, do czego poszedłeś, poszłaś i tam dotrzesz, to zrozumiesz, że warto było. Ale po drodze jest to ciągłe takie poczucie, że umysł chce tu, a ty musisz takie, ale ja czuję, że chcę tego. I to jest na początku naprawdę nauka, żeby odsunąć umysł, słuchać autorytetu wewnętrznego. Czyli to mamy tak, twój typ to jest pierwsze, profil to jest drugie, autorytet wewnętrzny trzecie. Dobra, jeszcze czwarte dzisiaj powiem. To jest coś, o czym wspominałem też w pierwszym nagraniu, a mianowicie ten krzyż inkarnacji, czyli taki twój głęboki cel życiowy, taki duchowy, czyli to, po co przyszedłeś, po co przyszłaś na ten świat.
I tutaj akurat trzeba już pogrzebać i jakby wiedzieć, gdzie szukać rozwinięcia tych informacji, bo to troszeczkę wymaga zaangażowania i na przykład taka moja biureczko odjeżdża. Taka moja jedynka w profilu się świetnie do tego nadaje, więc jakby ja też dlatego tak to podgłębiałem ten temat. Krzyż to jest właśnie ta wskazówka mówiąca o twoim głębszym celu. I na przykład ja w tym momencie realizuję swój krzyż. Mój krzyż, w dużym skrócie, to akurat jest fajnie, bo to wprost jest napisane, to jest krzyż wyjaśniania. Ja jestem jakby tak na głębokim poziomie stworzony do tego, żeby stać dzisiaj tutaj ogólnie przed tobą jako człowiekiem i wyjaśniać ci to, co ja wiem, co dla mnie jest wręcz oczywiste. To też się łączy z tym, że kiedy ja zacząłem zgłębiać human design, czytać te informacje, łączyć kropki, tworzyć jakby swoje patrzenie na to, i ja miałem ciągle poczucie, ja to zawsze wiedziałem, ja to czułem. Ja ci gwarantuję, że też będziesz miał takie odczucie, może nie na takim głębokim poziomie jak u mnie, bo też wynika z mojego bycia projektorem, jedyneczki w profilu, ale gwarantuję ci, że będą trafiały się takie odczucia w stylu ja to zawsze czułem, ja to zawsze czułem, ja to zawsze wiedziałem, ja to zawsze wiedziałam. Ale nie, jakby nie było potwierdzenia, a teraz jest. I teraz wracając do mojego krzyża. Mój krzyż wyjaśniania właśnie polega na tym, że ja mówię do ludzi o tym, co wiem, czego się nauczyłem, dzielę się tym. I im bardziej ja to robię, tym więcej dobrego się dzieje w moim życiu, bo właśnie podążam zgodnie ze swoim wewnętrznym autorytetem, spójnie z nim, łączę to ze swoim krzyżem, z byciem projektorem, czyli robię tak zwane dwie główne kwestie, w których na koniec dnia zamyka się human design i podążanie za nim, czyli nauczenie się życia spójnie ze swoją strategią, czyli strategia związana z typem, czyli byciem generatorem, projektorem, manifestorem, reflektorem, plus podążanie za wewnętrznym autorytetem. Ja gwarantuję, że kiedy te dwie rzeczy się już ogarnie, to twoje życie staje się twoim życiem. Dobrze, bo tutaj też już wyszło dobrych parę minut, więc na dzisiaj to będzie tyle. Mamy cztery jakby główne tematy, na których warto się skupić, czyli twój typ, twój profil, twój autorytet wewnętrzny i twój krzyż. Dobrze. Dobra, to na tyle dzisiaj. Jestem ciekaw. Tak, jestem ciekaw i to mówię teraz z pełnym przekonaniem. Jakie są twoje pierwsze spostrzeżenia, twoje pierwsze wnioski, twoje pierwsze obserwacje, odczucia po tym nagraniu, może po tych dwóch nagraniach, które obejrzałeś, obejrzałaś? Więc jeżeli masz ochotę, to tam na dole do komentarzy zapraszam.
Bo ciekawi mnie odbiór takich informacji, bo na tyle, co zgłębiałem temat, to nie jest to popularna wiedza w Polsce, więc jestem ciekaw. Dobrze, dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymaj się. Cześć.